Witam Was w ten piękny zimowy dzień. Jak widzicie, zima nastała. Psy mają uciechę niesamowitą. <laughs> Nasz duży pies, czyli Eris, widzi pierwszy raz śnieg. Także za bardzo nie wie, co ma z tym fantem jeszcze zrobić. <laughs> Trochę musi sprawdzać, co to w ogóle jest za dziwna substancja. <laughs> Jest fajnie. Patrzcie, jak pięknie, ładnie wszystko ośnieżone. <sighs> Zrobiło się przyjemnie. Całkiem inaczej. Całkiem inny świat. Oderwanie od rzeczywistości. Można i tak to nazwać. <laughs> Czym se pojechał. <laughs> Było ślisko. Także jest fajnie. No, tak się wczoraj wieczorem rozsypało. Dosyć mocno. No i efekt tego jest o taki, że po prostu wszystko jest zasypane. Dorożka! <laughs> O, jaka zabawa pełną piersią. <laughs> Wszystko zostało zakryte. Wszystko ma jeden kolor praktycznie. Wszystko jest białe. Smakuje ci śnieg? O, dobry, nie? <laughs> Patrzcie, jak pięknie. Gałązki napruszyło. W sumie to jeszcze troszeczkę pruszy, ale już malutko. Ale wczoraj w nocy mocno, mocno dawało. Tak wyszedłem jeszcze koło chyba drugiej było. No, koło drugiej było, jeszcze wyszedłem na dwór. Jeszcze potrzebowałem trochę piasku do kuwety, do kotów. Bo ja zawsze zapomnę za dnia przynieść, później już po nocy chodzić. Także sypało, sypało mocno.
Dla wszystkich spóźnialskich, którzy jeszcze nie zdążyli, bo pisaliście, że pracowaliście cały tydzień, że nie mieliście po prostu czasu i tak dalej i nie zdążyliście skorzystać ze szkolenia, tak zresztą przypuszczałem, że znowu będzie taka sytuacja, to możecie jeszcze skorzystać, jeszcze tylko dzisiaj macie tam jeszcze to dalej obniżone. Zostawiłem wam, to miało być do piątku, myślałem, że tym razem się wszyscy wyrobią, ponieważ przypominałem praktycznie w każdym filmie. No ale <laughs> znowu znalazły się osoby. No ale ja wiem, że w dzisiejszych czasach jest takie tempo wszystkiego, że po prostu nie ma czasu, żeby coś oglądać w tygodniu i że dużo z was po prostu nadrabia w weekend. Także jak coś, to zajrzyjcie sobie w opis. Macie jeszcze szkolenie jesienne, zimowe. O, zimowe właśnie, zimowe. <laughs> Zimowe, letnie. Jak przetrwać. Jednego zapomniałem, nie wiem, wiosenne chyba. <laughs> To będziecie mieli jeszcze obniżone tak jak było, czyli za połowę po prostu dostęp. Także jak ktoś nie ma i ma chęci, nie zdążył skorzystać, to jeszcze może sobie dzisiaj skorzystać. Taki ostatni dzień, jeszcze taki gest z naszej strony. O proszę, nawet i kot się pojawił. Popyt ci spust. To jest właśnie popyt ci spust. Popyt ci spust. <laughs> Co chciałem jeszcze powiedzieć? Parę osób zapomniało znowu dać maila. Także jak zapomnieliście dać maila przy tych szkoleniach, to po prostu musicie do mnie teraz napisać, bo były takie coś, że było po prostu przekazana darowizna, ale znowu nie było wcale maila, chociaż było napisane na co, ale nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam to wysłać. <laughs> Także wtedy musicie do mnie napisać po prostu na szaman XXI wieku @gmail.com, bo inaczej nie wiem, gdzie wam to wysłać. Dobrze, także taka piękna niedziela nam się zrobiła. Zrobiło się naprawdę przyjemnie, fajnie. Swarożka! <laughs> Swarożka ma białą brodę. <laughs> Swarożka. <laughs> Wygląda jak jakiś zakonnik. Jakiś czarownik z białą brodą. Chodź tu. <laughs> O, Eris, ale będziesz mokra zaraz, jak się to wszystko rozpuści na tobie, ojej. A taka kąpiel w śniegu, można też powiedzieć, że dla psa po prostu to jest, bo jak taki pies właśnie biega w śniegu i się wytarza tutaj w nim, to po prostu te wszystkie brudy z niego też pospadają. I wtedy po prostu będzie czyściutki. Także to też jest dosyć takie fajne. Erys. <laughs> Erys. <laughs> Nie ma jak to zabawy ze śnieżkami. Erys lubi aportować. Erys. Patrz, patrz co mam. Erys, Erys, Erys. <laughs> Ej, znalazła, patrzcie, jeszcze w całym śniegu, wszystko białe, jeszcze znalazła. <laughs> O, Swarożka już brodę se ściągła. <laughs> A Fraja nie chciała z nami iść, bo Fraja już jest starszy piesek, ona woli zostać w domu, ta biała. I po prostu się wylegiwać, także ona została tam. A te dwa są po prostu jeszcze bardzo młode i aż tryskają energią. Dlatego one zawsze z nami, wszędzie po prostu idą. Także taki dzisiaj filmik na luzie. Mały relaksik. Także jest fajnie, jest ciekawie. Świat się zmienił. Takie troszeczkę uspokojenie wszystkiego. Wyciszenie. Zastopowanie natury. O, tak to można nazwać. Także jest ciekawie. Także mam nadzieję, że u was też tak będzie fajnie. Też będziecie mogli troszeczkę popodziwiać jakieś piękne widoki sobie znowu. Ponieważ jest to jednak troszeczkę inaczej. A tego śniegu ostatnimi latami jest jak gdyby coraz mniej. Po prostu to zanika to. Także aż się zdziwiłem, że w tym roku po prostu tak wcześnie, bo praktycznie jeszcze nawet grudnia nie mamy, a już się pojawił śnieg. Chociaż nie mogę ukrywać, że mówiłem to żonie, że w tym roku pewnie będzie bardzo wcześnie zima i że na pewno będziemy mieli śnieg.
No i się też nie pomyliłem. Było to proste do wywnioskowania, ponieważ cała gospodarka stanęła. Przez to wszystko dużo firm powstawało, przestały samochody jeździć, samoloty jeździć i tak dalej, i tak dalej. Co po prostu zaskutkowało tym, że przestało się tak wszystko fajnie ocieplać, tylko że po prostu jest zimniej się zrobiło. No, to było do wyczucia i w lato, i we wszystko. Także no, efekt jest taki, jaki jest. W sumie fajnie, bo znowu mamy jakąś zimę, nie? Której już dawno, dawno nie było. Dobra, wrzucam wam ostatni raz panoramę i się żegnam i uciekamy. Także tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej. Tutaj Swarożka się z wami pożegna. Swarożka! <laughs> Pomachaj ludziom. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Hej.